Witajcie w kolejnym odcinku Autoprawdy. Dzisiaj bohaterem, a raczej bohaterką programu będzie przyczepa Neptun. Jest to przyczepa lekka, a jej nazwa handlowa to jest N siedem dwieście trzydzieści sześć P T W. Przyczepkę kupiłem w dwa tysiące dwudziestym roku w lutym. W tym momencie mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego, także mam ją prawie rok. No i mogę coś o niej opowiedzieć. Robię ten program dlatego, że jak ja szukałem przyczepy, to bardzo mało albo w ogóle było recenzji przyczep lekkich. Może dlatego, że to mało kogo interesuje, ale jak ktoś potrzebuje sobie kupić tak ową przyczepę, to mam nadzieję, że mu pomogę w wyborze. Przyczepa jest w wersji jednoosiowej, jak widać. Są również dostępne wersje dwuosiowe, na przykład ostatnio w, w Obi chyba widziałem, a za trzy tysiące siedemset złotych wersję z dwoma osiami. Byłoby to dobre rozwiązanie, tylko że mi, jak kupowałem tą przyczepę, chodziło o to, żeby była w miarę tania i w miarę lekka, bo przyczepa dwuosiowa nie dość, że jest droższa, to jeszcze musicie brać pod uwagę to, że jej masa, masa własna jest większa niż, niż przyczepy jednoosiowej. Przyczepa zakupiona przeze mnie jest to podstawowa wersja wyposażenia, czyli jednoosiówka, a wersja bez amortyzatorów, bez resorów, z zawieszeniem typu belka skrętna. Zobaczcie, tak to wygląda pod spodem. Jedyne co ma, co musiałem mieć, to jest system kiprowania. Tutaj jest cały ten zaczep. Zaraz go odczepię i pokażę Wam, jak to działa w praktyce. No i jeszcze dokupiłem do tej przyczepy koło podporowe, no bo jednoosia, jednoosiowa przyczepa musi, musi to mieć. Żeby wykiprować tą przyczepką, czyli wysypać ładunek sypki, piasek i tym podobne, musimy odczepić to. Następnie tą dźwignię dać do góry. W tym momencie mamy zluzowany system podtrzymywania przyczepy. I teraz, gdybyśmy mieli piasek bardziej na tyle przyczepy, przyczepka sama by się podniosła do góry, ale że ja mam prawie pustą, muszę to zrobić ręką w ten sposób.
Nie jest to system idealny. Pokażę Wam później filmy, które kręciłem, jak wysypywałem żwir. Trzeba mieć trochę wprawy w tym, żeby to gdzieś wykiprować, ale na pewno, na pewno to pomaga. Tak wygląda dziewięćset kilogramów pospółki. Teraz otworzymy burtę, przerzucimy trochę na tył i powinno samo się wykiprować. Sprawdzimy, jak to działa. Damy trochę na, na koniec. Zobaczcie, przy takim terenie, gdzie mamy trochę pod górkę, przyczepa się podniosła, ale też zobaczcie, tyle. Tył się oparł na gruncie. No i musimy zrzucać ręcznie. Następnym razem przyniosę sobie jakieś podjazdy, żeby było wyżej. Wtedy powinno być lepiej. Zobaczymy sobie jeszcze, ile taka przyczepka pójdzie do góry na resorach. Zobaczcie, tutaj mamy tonę, tonę żwiru pospółki. I teraz mamy koło mniej więcej do tej kreski będziemy, do tej kreski będziemy liczyć. To jest dziesięć centymetrów do kreski w oponie od błotnika. Zobaczymy, jak wrzucimy, ile będzie. I zobaczcie, pusta przyczepa. Sprawdzamy, ile się podniosła na tym zawieszeniu. Dajemy do końca. Ten pasek jest na trzynastu centymetrach, czyli poszła trzy do góry. Czyli zobaczcie, trochę, trochę pracuje to zawieszenie jednak. Nie można powiedzieć, że jest całkiem sztywne. Zobaczcie, tak wygląda przyczepa gotowa do kiprowania. Gdybyśmy mieli jakiś dół wykopany z tyłu, wychyliłaby się bardziej, ale zobaczcie, ona się w tym momencie opiera tutaj na ziemi. Także to jest maksymalny kąt kiprowania, chociaż i tak to pomaga. A jaki jest widok pod przyczepką? O, zobaczcie, coś takiego.
Tu mamy tą ramę, zaczep, zaczep jakoś nawet opisany. Burta z przodu jest burtą nieotwieraną, czyli jest na sztywno. Burty z boku również są na sztywno. Otwiera się tylko i wyłącznie burta z tyłu. Jest to na takich oto uchwytach. Naciskamy i otwieramy. Przejdźmy zatem do wymiarów skrzyni ładunkowej. Jeżeli chodzi o wymiary, to wyglądają one następująco. Nie przejmujcie się tym burdlem tutaj u mnie na przyczepie, ale ona pracuje na budowie, więc codziennie ma ciężką pracę do zrobienia. A jeżeli chodzi o te wymiary, to długość od początku do końca wynosi dwieście czterdzieści centymetrów. A długość robocza to jest chyba dwieście trzydzieści dziewięć, tak producent podaje, bo tu jeszcze się burta zamyka, także dwieście trzydzieści dziewięć centymetrów długości. A teraz sprawdzimy szerokość. Szerokość przyczepy sto dwadzieścia osiem i pół centymetra. Nie ukrywam, że kupy-, kupowałem tą przyczepę pod to, żeby wozić od czasu do czasu, ale jednak wozić płyty gipsowe a bądź O S B, czyli o wymiarach sto dwadzieścia pięć na dwieście pięćdziesiąt. Jak włożę takie płyty, to wtedy muszę wyjąć tą oto burtę. Ona się wyjmuje bardzo prosto, zobaczcie, wystarczy popchnąć. Nie będę jej teraz wyjmował, bo sam jestem, ale wyjmujemy ją w lewo i już nie mamy burty. I wtedy taka płyta wystaje te dziesięć centymetrów z tyłu. Na szerokość wchodzi bez problemu. Także przyczepa spełnia swoje zadanie. Wysokość przyczepy mierzona od sufitu do podłogi to jest sto czterdzieści cztery centymetry. Pierwotna wysokość tej przyczepy to było metr pięćdziesiąt, a, ale musiałem ją trochę obniżyć, bo nie zmieściła mi się do garażu. Jeżeli jesteśmy w temacie plandeki, to standardowa plandeka do tej przyczepki była o wysokości bodajże metr dwadzieścia w środku. A nie pamiętam ile kosztowało, ale chyba siedemset złotych. Ja sobie wziąłem powiększoną plandekę, która ma, miała mieć metr pięćdziesiąt w środku i tyle też miała. Czyli cała przyczepa powyżej dwóch metrów, dwa metry pięć. W tym momencie są to dwa metry, bo skróciłem, jak wiecie. No i przyczepka wygląda w ten sposób. Zobaczcie, tutaj jest Citroen, który ma metr dziewięćdziesiąt.
Przyczepa. Plandeka jest o tyle dobra, że mamy tutaj taki, taki oto spad. Zobaczcie, ten, to powietrze, które idzie z auta, przemyka sobie delikatniej nad przyczepą, bo nie ma takiego kanta. To oczywiście rodzi problem w tym, że jeżeli chcielibyśmy przewieźć coś, które jest coś, co jest wysokiej, długie, no to nam się nie zmieści, bo mamy tutaj ograniczoną jednak ładowność z przodu, ale na pewno zmniejsza zużycie paliwa w samochodzie i poprawia ciągnięcie owej przyczepy, czyli moc. Bo ten Citroen już się tak przyzwyczaił do tej przyczepy, że generalnie nie czuję różnicy, czy jadę z nią, czy bez niej. Opony, na jakich wyszła ta przyczepa, to zobaczcie sami, jakieś to są triangle, pewnie coś chińskiego. No nie wiem, mają, tak jak mówię, przejechane może z pięć sześć tysięcy kilometrów. Nawet, nawet jeszcze wyglądają, nic się z nimi nie dzieje, także nie mogę narzekać. Ech, dobra, przejdźmy do podsumowania kosztów, wad i zalet. Jeżeli chodzi o koszta, to przyczepa dwa tysiące dwieście złotych, koło podporowe sześćdziesiąt pięć, do tego plandeka za dziewięćset złotych. I jeszcze musiałem zapłacić sto złotych za to, żeby zmniejszyli mi D M C tej przyczepy. O co chodzi, już wyjaśniam. Mój samochód może maksymalną przyczepę bez hamulca ciągnąć sześćset pięćdziesiąt kilogramów. Zobaczcie, tu jest to nowe D M C sześćset pięćdziesiąt. Niektóre samochody mają siedemset pięćdziesiąt, niektóre pięćset pięćdziesiąt. Gdybyście mieli siedemset pięćdziesiąt w samochodzie, to wtedy, wtedy nie dopłacacie stówy. Macie D M C przyczepki siedemset pięćdziesiąt kilogramów, przyczepa waży sto trzydzieści pięć, czyli na legalu ciągniecie sobie ponad sześćset kilogramów ładunku. Ja, dlatego że mam taki samochód, jaki mam, to na legalu mogę ciągnąć pięćset kilogramów. pięćset piętnaście dokładnie, bo plandeka nie jest wliczona w dowód osobisty, w dowód rejestracyjny, ale na pewno waży z piętnaście kilogramów, czyli ja tak liczę, że ta przyczepa, jeżeli byście mieli w samochodzie w dowodzie rejestracyjnym przyczepę bez hamulca siedemset pięćdziesiąt kilogramów, to możemy ją ładować na sześćset kilogramów.
Jeżeli chodzi o wady tej przyczepy, mam dwie. Po pierwsze, nie można tego domyć. Zobaczcie. Byłem na myjce przed programem tutaj. To jest to, co się udało uzyskać. Ciężko domyć to aluminium, czy co, co, co to jest, czy chyba ocynk. I druga rzecz, burty. Jeżeli wozimy piaski, żwiry, burty wyginają się. Zobaczcie, będzie to teraz widać może. O, wyginają się w lewo. I nadkole z przyczepy jest krzywo w tym momencie, bo jest przyczepione do burty. Wygląda to nie, nieciekawie. No taki urok przyczepki za dwa tysiące dwieście. A teraz może powiem kilka słów o zaletach. Po pierwsze, wydając około trzy tysiące złotych, mamy swoją własną przyczepę, nową przyczepę. Nie ma w niej problemów jak w wypożyczalniach, że przy, przypniecie sobie a, energię do przyczepy, okazuje się, że jedno światło nie świeci, migacz nie działa. Nie, nowa przyczepa to jest nowa i całkowicie wasza. Jadąc na wakacje z tą przyczepą, nie trzeba się przejmować miejscem w bagażniku. Dajemy wszystko do przyczepki. Plandeka jest w miarę szczelna, także dość sporo się tam zmieści. Przyczepa idzie w, na zakrętach prawie tak samo jak samochód, także nie musicie się patrzeć w lusterka, że ona wystaje. Jest generalnie szerokości normalnego, kompaktowego samochodu. Do zalet, ale zarazem wad muszę dodać jeszcze jeden punkt. Zaczepy na pasy. Słuchajcie, są tylko cztery na każdym rogu. Przydałoby się jeszcze mniej więcej po środku, bo kto montuje ładunek, kto montuje ładunek, wiecie, po przekątnej. Bardzo ciężko to zrobić. Jeżeli chodzi o plandekę, to zapinają się o... Jedną ręką mi ciężko, ale na takie oto zaczepy, zobaczcie. Wkładamy tutaj ten sznureczek, przeciągamy i na dole mamy system gumek. A żeby zdjąć plandekę, wystarczy odkręcić tą śrubkę, tą śrubkę i tak z każdej strony, czyli ze czterech stron, na środku po jednej śrubce i wyjmujemy całą plandekę razem ze stelażem. Tak często robię, jak potrzebuję przewieźć piasek czy też żwir. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to z przodu mamy takie oto obrysówki z dwóch stron. Następnie z boku odblask jeden, drugi. No i z tyłu Standardowe lampy. Zobaczcie, tak to działa. Kierunkowskazy postojowe w tym momencie są włączone. Daj stopa! Stop. I przeciwmgielne. I przeciwmgielne tylko z lewej strony. Tak to wygląda. Fajnie świeci w nocy. Nie ma z tym żadnych problemów. Nie miałem takiego, takiej sytuacji, że coś, coś nie działało. Bo wiadomo, przyczepka jest nowa. Na koniec reasumując, czy opłaca się kupić taką przyczepę, czy lepiej wynająć? No słuchajcie, jeżeli macie coś przewieźć dwa razy w roku, lepiej wynająć. Ale jeżeli macie budowę, bądź jeździcie na wakacje często w pięć osób, sześć osób i potrzebujecie mieć dużo bagażu, rowery i macie gdzie tą przyczepkę trzymać, to polecam jak najbardziej. A jeżeli macie firmę budowlaną a, i potrzebujecie wozić żwir codziennie, tonę, półtorej, wtedy polecam kupić coś droższego, coś trwalszego. Jakie są koszty? Słuchajcie, no koszty rejestracji to było około stu złotych, jak pamiętam dobrze, chyba sto złotych, tak. Ubezpieczenie O C na rok pięćdziesiąt pięć złotych przy maksymalnych zniżkach. Przeglądów nie ma, bo przyczepa jest lekka, także odpada nam ten koszt. No i to tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek. A w kolejnym odcinku mogę zdradzić, że będzie samochód, który wszyscy znają. Niektórzy go kochają, niektórzy go nienawidzą, ale na pewno będzie samochód znany wszystkim. Cześć, trzymajcie się ciepło w nowym roku. Na razie.